Cześć, przedstaw się.
Dzień dobry, nazywam się Klaudia Kroczek.
Pochodzisz z?
Pochodzę z Rzeszowa, ale tutaj w konkursie Miss Polonia reprezentuję województwo mazowieckie.
Okej, ile masz lat?
dwadzieścia jeden.
I co robisz na co dzień?
Na co dzień studiuję kosmetologię w Warszawie. E, teraz jest moja przygoda z finałem Miss Polonia, a tak to od szesnastu lat trenuję taniec towarzyski zawodowo.
Jakieś sukcesy?
Tak, byłam na Mistrzostwach Świata. E, udało mi się zająć dosyć, dosyć wysokie miejsce, także jestem z siebie zadowolona. A tak to biorę udział w konkursach ogólnopolskich. Też wyjeżdżam za granicę. <laughs>
Jakie to miejsce było?
To był Blackpool w Wielkiej Brytanii.
I które miejsce zajęłaś?
Przeszłam jedną rundę, szczerze mówiąc, ale jest to, no to są Mistrzostwa Świata, także to jest e, konkurs na najwyższym poziomie, także dla mnie to jest ogromny sukces.
Powiedz mi, co po konkursie?
Po konkursie. E, <laughs> zależy, co wyjdzie podczas konkursu. E, jeżeli zdobędę tytuł, to wykorzystam go jak najlepiej. Będę chciała brać przykład z obecnej Miss Polonii, e, która bardzo dużo pomaga, udziela się. Mm, chciałabym świecić jak najlepszym przykładem i wykorzystać to wszystko, co dostanę. A jeżeli nie, to wrócę do Warszawy, będę dalej kontynuowała studia, zajmę się tańcem i, i kosmetologią.
A teraz w kilku słowach zaproś do głosowania na ciebie.
Drodzy widzowie, serdecznie zapraszam do głosowania na numer jeden. Może okaże się to szczęśliwa jedynka, także wysyłajcie es em esy, oglądajcie transmisję. Piękny hotel Narwil, w którym możemy podziwiać e, konkurs Miss Polonia.